Pierwsza myśl to było polskie niecenzuralne słowo, które się w takich sytuacjach pojawia, ale było wypowiedziane w mojej głowie. Bałem się i obawiałem, że to, co widzę, nie jest tym, czym tak naprawdę jest. Podobno istnieje zaginiona amerykańska powieść Hłaski.
Student wchodzi do biblioteki, no i szuka jakichś lektur. Trafia na Marka Hłasko, na powieść, której nikt do tej pory nie widział. Jakie były twoje pierwsze przemyślenia na ten temat? Co pomyślałeś? Taka pierwsza rzecz, która przyszła ci do głowy, kiedy odkryłeś, że masz coś, czego nikt do tej pory nie widział.
Pierwsza myśl to było polskie niecenzuralne słowo, które się w takich sytuacjach pojawia, ale było wypowiedziane w mojej głowie. Natomiast przez następnych kilka miesięcy bałem się i obawiałem, że to, co widzę, nie jest tym, czym tak naprawdę jest, że to jest jakaś pomyłka albo że ktoś to wcześniej zobaczył. Mimo że to czytała moja żona, mój promotor i mówili mi, że proszę się tym zająć, to jest bomba, to jest coś, czego nikt jeszcze nie znalazł. Ja wciąż nie wierzyłem, wciąż się obawiałem, że ktoś mi zaraz wyskoczy z pretensją, że to wcale nie jest tekst oryginalny, ale jest.
Jest, zgadza się, ale powiedz mi, jak udało ci się po prostu dotrzeć do tego? Gdzieś, rozumiem, szukałeś różnych tematów, jakichś innych zupełnie rzeczy i natrafiłeś akurat na ten tekst. Jak zareagowałeś? Bo oczywiście niecenzuralne słowo, okej, później pokazałeś to najbliższym i promotorowi, ale długo z tym tak chodziłeś sam w sobie, czy po prostu wykonałeś od razu szybki telefon, że słuchaj, mam tutaj coś takiego. Jak to przebiegało?
Telefon do kogo?
Żony, do promotora, nie wiem.
Żona akurat była ze mną wtedy we Wrocławiu, więc dowiedziała się pół godziny po moim odkryciu. Natomiast nie chwaliłem się tym dookoła, ponieważ zdaję sobie sprawę, że gdybym zadzwonił do swoich przyjaciół i powiedział, że znalazłem nowy tekst Marka Hłaski, to każde z nich by się raczej tym nie przejęło, ponieważ nie są polonistami czy tam literaturoznawcami. Ani też nie zadzwoniłem od razu do jakiegoś wydawnictwa, ponieważ nie byłem przekonany, czy ten tekst w ogóle nadaje się do druku, czy tylko mi się wydaje, że jest to sensacja.
Jak przebiegała ta droga od promotora, od odnalezienia tej książki do momentu wydania, bo to była długa droga.
Tak, droga trwała w zasadzie 2 lata. Czyli od kiedy zdałem sobie sprawę, że mam tego wilka, który jeszcze wtedy nie był wilkiem, tylko nieznaną powieścią Marka Hłaski. Opracowywałem 3 maszynopisy, ponieważ powieść funkcjonuje w 3 maszynopisach. Opracowywałem te maszynopisy oraz notatki Hłaski, które własnoręcznie naniósł na te egzemplarze. Z 3 tekstów w zasadzie musiałem stworzyć jeden, który jest dziś dostępny w księgarniach.
I ten tekst musiał być najbardziej zbliżony woli autorskiej, a maszynopisy jednak różniły się od siebie, ponieważ powstawały przez 2,5 roku między 53 a 55 w zasadzie rokiem. Więc no, siłą rzeczy Hłasko ten tekst poprawiał. Po ustaleniu tekstu i po odczytaniu wszystkich odręcznych notatek, których było sporo, a były dosyć niechlujne, więc zajęło mi to też odpowiednią ilość czasu, zacząłem pisać wstęp, ponieważ to jest moja praca magisterska, była, nadal jest, więc musiałem też wypełnić wymogi, które się roztacza nad pracą magisterską, czyli napisanie historyczno-teoretyczno i też literaturoznawczego wstępu. I w grudniu, tak, w listopadzie albo grudniu ubiegłego roku zwróciłem się do kilku wydawnictw. Tekst został przyjęty entuzjastycznie. W maju obroniłem pracę magisterską, a nie chciałem dawać tekstu do druku, dopóki nie będę miał pewności, że to, co stworzyłem, ten mój wstęp, nadaje się do druku. Czyli krótko mówiąc, dopóki nie otrzymałem recenzji naukowych. No, otrzymałem recenzję i oddałem tekst do druku. No i jest.
A kiedy uwierzyłeś, że faktycznie masz coś zupełnie unikatowego?
Kilka tygodni po znalezieniu. Dopiero.
I kto cię do tego przekonał?
Wszyscy dookoła. Wszyscy, którzy o tym wiedzieli.
Wszyscy tak. Ale szukałeś, jakby dopytywałeś, czy na pewno jesteś pierwszy, czy na pewno nikt się nie zgłosi, czy no różne sytuacje wynikają, kiedy ma się pierwszeństwo. Później się okazuje, że może ktoś inny jednak wcześniej, tak jak wspomniałeś.
Nie, nie dopytywałem. Natomiast szukałem w opracowaniach, czy ktoś kiedyś się natknął na jakieś szczątki maszynopisu i faktycznie w latach 80. ten tekst znajdował się w Państwowym Instytucie Wydawniczym i parę osób go oglądało. Natomiast to były szczątki, to było po kilka kart z każdego z trzech maszynopisów. I udałem się do kuzyna Marka Hłaski, do pana Andrzeja Czyżewskiego, który jest też jednocześnie posiadaczem praw autorskich do całego dziedzictwa Hłaski. No i w zasadzie ta wizyta wpłynęła na to, że utwierdziłem się ostatecznie w przekonaniu, po pierwsze, że to jest tekst, którego nikt nie widział, nawet on sam. Że to jest tekst, do którego nikt nie będzie sobie rościł praw. No i że to jest coś, na co mam błogosławieństwo nawet na wydanie.
Wilk traktuje o dwudziestoleciu międzywojennym, ale czy można w nim odnaleźć coś aktualnego dla współczesnych czytelników?
Myślę, że relacje międzyludzkie, które tam widzimy, aż tak nie uległy zmianie, ponieważ to bezrobocie i atmosfera głodu, może dzisiaj aż tak drastycznego głodu nie ma, natomiast problem bezrobocia, czy przemocy domowej, czy rozbójnictwa tych urkesów, czy też doliniarzy, czyli złodziei, kieszonkowców, wciąż ten problem istnieje, jest przeskalowany, z innej strony dzisiaj się go traktuje, natomiast to są problemy, które w zasadzie istniały od zawsze i od zawsze i zawsze będą. Natomiast same realia książki, ten Marymont sprzed bagatela 90-80 lat, no to jest rzecz fantastycznie ciekawa, szczególnie że książka jest bardzo plastyczna, opisy są bardzo dokładne i bardzo łatwo się przenieść po prostu w czas i miejsce akcji, jakie Hłasko rozrysowuje. Także duża frajda z odkrywania też Marymontu, którego nie ma dzisiaj.
No właśnie, bo wiem, że ty sprawdzałeś, co się zgadza.
Przynajmniej dla mnie.
I niewiele.
Nic się nie zgadza.
No właśnie.
Poza siatką ulic, ale też główna ulica utworu, nie nazwana, ale ulica, na której mieszka Rysiek Lewandowski i znajduje się na niej ta kamienica. Tej ulicy prawdopodobnie nie ma. To prawdopodobnie był kwadrat ulic Szczecińskiej, Barszczewskiej. W każdym razie ich nie ma. Znalazłem je na mapie Marymontu, czyli tak w zasadzie Bielan i Żoliborza z 1935 roku. Te ulice i te domy zostały zburzone podczas powstania i później już ich nie odbudowano. A dzisiaj, jak pewnie wiesz, na Marymoncie jest blokowisko.
Tak, metro. <laughs> Hłasko cenił Dostojewskiego. Między innymi czytał na pewno Biesy. Ale co jeszcze lubił czytać Hłasko? Czy udało ci się dotrzeć do jeszcze jakichś informacji przy badaniach?
To znaczy, z pewnych rzeczy są tylko biesy i pamiątka z celulozy Igora Newerlego i to wiemy na pewno. W biografii Piękni dwudziestoletni Hłasko przyznaje się do czytania Kierowców Anatolija Rybakowa, w co szczerze wątpię, ponieważ jakimś cudem dotarłem do tej książki i przeczytałem ją i nie widzę śladów w literaturze Hłaski, nawet w sonacie marymonckiej po kierowcach. Natomiast upodobania literackie Hłaski, no ciężko dzisiaj określić. Przede wszystkim ze względu na to, że w listach do przyjaciół nie spowiadał się specjalnie z tego, co go fascynuje. Wszystko jest domysłem w zasadzie badaczy. Także nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie.
Udało ci się znaleźć ten tekst. Czy szukasz czegoś jeszcze u Hłaski?
Nie odpowiem na dziś, nie jestem w stanie określić jednoznacznej odpowiedzi, o tak powiem. Dostałem sygnał, że podobno istnieje zaginiona amerykańska powieść Hłaski, którą zostawił według legendy w samochodzie, po czym wyleciał do Izraela, później do Wiesbaden i wiemy, co było w Wiesbaden. Natomiast ten maszynopis amerykański podobno jest w Niemczech i podobno w latach 90. jakiś niemiecki wydawca go sobie przysposobił. I tu się ślad urywa. Także no, jest legendą amerykańskiej nieznanej powieści. Natomiast ja jakby nie mam ambicji, żeby ją wydobyć z cienia. Przynajmniej jeszcze nie mam takiej ambicji.